Cześć, witajcie, z tej strony Przemek i witam Was na moim tej. Dzisiaj będziemy robić prezentację na temat podróży kosmicznej. No, to jest nasz temat dzisiejszy. Podróż kosmiczna. No. I dzisiaj będziemy oczywiście, prezentować po prostu, co się znajduje w przestrzeni kosmicznej, wszechświat i tyle. No. Dlatego, jeśli Wam się ten film spodoba, no, mam nadzieję, że dobrze Wam zaprezentuję i mam nadzieję, że spodoba Wam się to. No i chcecie się czegoś dowiedzieć na podróż kosmiczną, no to oglądajcie ten film i zobaczcie. Dobra, a ja już nie przedłużam. Zaczynamy teraz. Start. Co to jest wszechświat? Wszechświat jest to wszystko, co istnieje, czyli przestrzeń wraz z wypełniającą ją energią i materią. Wszechświat powstał około 13,8 miliarda lat temu podczas wielkiej eksplozji materii i energii, przez co naukowcy nazwali takie coś wielkim wybuchem. Wszechświat składa się przede wszystkim z Układu Słonecznego, a także tworzą go różne galaktyki, skupiska gwiazd znacznych rozmiarów itp. Słońce jest centralną i najjaśniejszą na marsjańskim niebie gwiazdą Układu Słonecznego. Słońce krąży wokół Ziemi, planet karłowatych oraz małych ciał niebieskich Układu Słonecznego, a także składa się z gorącej plazmy utrzymywanej przez grawitację, przez co nasza planeta Ziemia jest ogrzewana oraz Słońce jest też najbliższą gwiazdą Ziemi, w odległości około 150 milionów kilometrów, przez co światło pokonuje czas około 8,5 minuty od Słońca do Ziemi. Ziemia jest jedną z 8 planet Układu Słonecznego, ma jeden księżyc, średnica Ziemi wynosi 12 756 km, okres obiegu Ziemi wokół Słońca to 365 dni, przestępnie 366 dni. To jest także jedyna planeta, na której istnieje życie. Planetoidy są to ciała niebieskie o małych rozmiarach, obiegające gwiazdę oraz posiadają stałą powierzchnię lodową lub lodową. Sorry, coś mi się tak pomieszało. Lądową lub lodową. No, tak. Tak miałem, dobra. Czytam dalej. W październiku 2017 roku odkryto pierwszą planetoidę pochodzącą spoza Układu Słonecznego. Planetoidy znajdują się między Marsem a Jowiszem, a także na głównym pasie Układu Słonecznego.
Meteoroidy to okruchy skalne poruszające się po orbitach wokół Słońca, mają zwykle masę od 10 do 9 do 10 do potęgi trzeciej kilograma. Rozmiary, jakie wynoszą, to od 0,1 mm do 10 metrów. Jeżeli meteoroidy są większe, to zalicza się je do planetoid, a mniejsze do pyłu kosmicznego. Meteoroidy mogą wywoływać zjawiska meteorów, zwłaszcza kiedy wpadają w atmosferę Ziemi. Dodatkowo meteoroidy można też nazwać meteorytami. Teraz Wam przedstawię tutaj. Macie tutaj taki schemacik. Macie pokazane tutaj, jak meteoryt spada z kosmosu na Ziemię. No i po prostu kierunek ciała niebieskiego to jest właśnie to. Tak. I tutaj macie taki meteor w atmosferze, czyli jak meteoryt spada prosto na Ziemię. No. I tu już macie pokazane. To jest takie coś, gdzie meteoryt uderza w Ziemię. Wtedy to jest tak zwany powstający krater, jak macie tu napisane. Powstający krater na Ziemi. No. I tak właśnie jest. Jak meteoryt uderza, no to wtedy następuje gdzieś koniec świata. No, więc meteoryty są niebezpieczne, pamiętajcie. Chociaż to się może stać w każdej chwili akurat, więc musicie się szykować. No, jak coś się stanie czy coś. Dobra. Idziemy dalej. Tu macie oświetlenie Ziemi w porach roku. No. Tutaj macie, jak macie całą jasną tutaj Ziemię, to tu to jest 21 marzec, to jest równa noc wiosenna. No, na półkuli północnej akurat, no. Potem idzie tutaj, o tak, orbitą. Orbitą idzie tak i tutaj macie tak oświetlone w połowie. Jeśli macie oświetlone z prawej strony, to to jest lato. To jest przesilenie letnie. 22 czerwca. No. Potem idziemy dalej. I tutaj macie całą ciemną. To jest 23 wrzesień, czyli równa noc wiosenna. Jesienna, przepraszam. Równa noc jesienna. No, na południu to się dzieje. No, akurat. Dobra. I dalej idziemy z równonocy jesiennej do przesilenia zimowego. 22 grudnia następuje przesilenie zimowe. No. I to jest oświetlone akurat, lewa strona jest oświetlona Ziemi. No i potem z powrotem tak, no. I tak dalej, i tak dalej.
Idziemy dalej. Mars. Mars jest to czerwona i czwarta od Słońca planeta Układu Słonecznego. Planeta, która odległość od Słońca wynosi około 230 milionów kilometrów. Mars to jest także starogrecki bóg wojny. Na tej planecie mogą żyć Marsjanie. Ta planeta ma dwa księżyce. Saturn to jedna z planet grupy planety Olbrzymy. Jest drugą co do wielkości planetą Układu Słonecznego. Ma 62 księżyce. Odległość od Słońca wynosi 1 427 milionów kilometrów. Średnica Saturna to 120 660 kilometrów. Okres obiegu wokół własnej osi to 29 lat. Saturn to także planeta, która jest otoczona pierścieniami. No, tylko wam przypomnę, żebyście akurat z tym <laughs> sklepem nie mylili tego, bo jak ktoś wam powie, idziemy do Saturna, to wy już lecicie rakietą potem na Saturna i <laughs> wiecie, wtedy jest trochę, trochę dziwnie jest, jak się ma tak, no, więc wiecie, nie mylcie. Nie mylcie planety ze sklepem, no, okej. Idziemy dalej. Kometa Halleya. Kometa Halleya bywa ledwo widoczna, gdy zbliża się do Słońca, to silnie się rozgrzewa i się niszczy, a z jej jądra uwalnia się gazy i pyły. No widzicie, to jest ta kometa. No. Okej, no i dziękuję za oglądanie. To jest właśnie moja praca, tak więc dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!